Słowo Boże na dziś, drugiego sierpnia. Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Na początku panowania Joakima, syna Jozjasza, króla judzkiego, Pan skierował następujące słowo do Jeremiasza. Tak mówi Pan: stań na dziedzińcu domu pańskiego i mów do mieszkańców wszystkich miast judzkich, którzy przychodzą do domu pańskiego oddać pokłon. Wszystkie słowa, jakie poleciłem ci im oznajmić, i nie ujmuj ani słowa. Może posłuchają i zwróci każdy ze swej złej drogi. W ten czas ja powstrzymam nieszczęście, jakie zamyślam przeciw nim za ich przewrotne postępki. Powiesz im tak, tak mówi Pan. Jeżeli nie będziecie mi posłuszni i nie będziecie postępować według prawa, które dla was ustanowiłem, jeśli nie będziecie słuchać słów moich, sług proroków, których nieustannie do was posyłam, mimo że jesteście nieposłuszni, zrobię z tym domem podobnie jak z Szilo, a to miasto uczynię przekleństwem dla wszystkich narodów ziemi. Kapłani, prorocy i cały lud słyszeli Jeremiasza, mówiącego te słowa w domu pańskim. Gdy zaś Jeremiasz skończył mówić wszystko to, co mu Pan nakazał głosić całemu ludowi, prorocy i cały lud pochwycili go, mówiąc: musisz umrzeć, dlaczego prorokowałeś w imię Pana, że się im tym domem stanie to, co z Szilo, a to miasto ulegnie zniszczeniu i pozostanie niezamieszkałe. Cały lud zgromadził się dookoła Jeremiasza w domu pańskim. Psalm responsoryjny sześćdziesiąty dziewiąty. W Twojej dobroci wysłuchaj mnie, Panie. Liczniejsi od włosów na mej głowie są ci, którzy mnie nienawidzą bez powodu. Silni są moi prześladowcy, wrogowie zakłamani. Czyż mam oddać to, czego nie zabrałem? Dla Ciebie znoszę urąganie, hańba twarz mi okrywa. Dla braci moich stałem się obcym i cudzoziemcem dla synów mej matki. Bo gorliwość o dom Twój mnie pożera i spadły na mnie obelgi złorzeczących Tobie. Panie, modlę się do Ciebie w czasie łaski, o Boże. Wysłuchaj mnie w Twojej wielkiej dobroci, w Twojej zbawczej wierności. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowo Pana trwa na wieki, właśnie to słowo ogłoszono wam jak dobrą nowinę. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, przyszedłszy do swego miasta rodzinnego, nauczał ich w synagodze, tak, że byli zdumieni i pytali: Skąd u niego ta mądrość i cuda? Czyż nie jest on synem cieśli? Czy jego matce nie jest na imię Mariam, a jego braciom Jakub, Józef, Szymon i Juda? Także jego siostry, czy nie żyją wszystkie u nas? Skądże więc u niego to wszystko? Powątpiewali o nim. A Jezus rzekł do nich: tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu może być prorok lekceważony. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowierstwa. Oto